Cześć kochani! Słuchajcie, przychodzę do Was dzisiaj z taką oto paczuchą. Paczucha przyszła do mnie od pewnie znanej Wam youtuberki, której kanał nazywa się Anioł na resorach. Myśmy z Bogusią się poznały może dwa, dwa i pół miesiąca temu drogą mailową. Zaczęłyśmy tak się wymieniać mailami i wpadłyśmy na pomysł, że fajnie by było wymienić się paczuchami takimi, wiecie. Ona zaproponowała, że wyśle mi takie polskie produkty, które, polskich marek, których mi tutaj brakuje, których nie mogę nigdzie kupić, a ja za to postaram się wysłać, znaleźć coś holenderskiego na wypróbowanie, czegoś, czego w Polsce kupić nie można. I kochana Bogusiu, jeśli mnie słuchasz, to bardzo, bardzo Ci dziękuję, że udało się zrealizować ten nasz pomysł i że doszło do tej wymiany. I przede wszystkim przepraszam za zwariowaną akcję z paczką, Bogusia wie, o co chodzi, ale dobra, Wam też powiem. Adresując paczkę, zrobiłam byka, pomyliłam numer skrytki z numerem urzędu pocztowego i Bogusia miała nie lada wyzwanie, jeśli chodzi o poszukiwanie tej paczki, ale udało się, dała radę. No i dobra, to co? To słuchajcie, sobie wspólnie tą pakę otworzymy. Mam nóż i działamy. Ale zakleiłaś, o kochana, jak ja się mam do niej dostać? No dobra, dobra, czekajcie, muszę się tak rozeznać, gdzie tu mniej więcej uderzyć z tym, z tym. Ja dziękuję. Ale zaklejona. O kochana, żeś mi wcale nie ułatwiła, powiem Ci. Ale dobra, idzie. Poszło. Jedno poszło. Dobra. Otworzy się. Jest, jeszcze jedna tylko. <laughs> Jeszcze tylko jedna strona. Dobra. Dostałam się do środka, słuchajcie. Jenaś. I mamy piękne pudełko. A w pudełku... O kurczę, jak ślicznie zapakowałaś, Bogusia. Zobaczcie. Odklejamy. O, masakra. Kobieto, spójrzcie. Mam nadzieję, że to wszystko dobrze widać. Dobra, zaczynamy. Paletka do konturowania z Kobo. No ja chyba nie muszę mówić, że to jest taki nasz polski bestseller i, i, i paletki z Kobo są wspaniałe. Miałam jedną, aktualnie nie mam już żadnej, także kochana, dziękuję Ci bardzo, na pewno bardzo mi się przyda.
Lakier do paznokci, ale fajny, z My Secret. Zobaczcie, takie ma czerwone serduszka fajne i białe drobinki. Jestem ciekawa, jak będzie wyglądał na paznokciu. Mamy jeszcze jeden lakier, takie duże, błyszczące, brokatowe drobiny. To też jest My Secret w kolorze dwieście sześćdziesiąt osiem, jeszcze ten poprzedni dwieście siedemdziesiąt jeden. Mamy jeszcze jeden lakier i ten jest śliczny. My Secret dwieście siedemdziesiąt Pink Cloud. Śliczny jest. Taki też ma bardzo ładne drobinki. Chyba będzie mój ulubiony. Dalej lecimy. Eee, no, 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 no. Pomadka. Tylko nie mogę, słuchajcie, się... A, Wet n Wild. W kolorze... E, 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 kolor... Mega, li, Mega Last Lip Color, ale gdzie jest numer? No, pod spodem. E dziewięćset trzy C Just Peachy. Fajna, bardzo ładny kolor. Trafiłaś. Trafiłaś. Jej. E, tutaj mamy cienie do powiek z Wet n Wild. Zobaczcie, takie ładne trzy odcienie, beż, brąz i, i taki, kurczę, taki nudziak wpadający w delikatny róż, coś załamanie brązu i, i różu. Bardzo ładne kolory, jestem bardzo ciekawa. Tutaj mamy lakiery Sensique Top Color. Czekajcie, wyjmę, wyciągnę, pokażę. O, ale ładny. Zobaczcie, w takim kolorze. I to jest numer, to jest numer sto dziewięćdziesiąt dziewięć. I taki bardziej ciemniejszy róż w kolorze, w kolorze, w kolorze dwieście. Śliczny. Dobra. O, i tutaj mamy z tej samej serii Sensique Top Color. Też dwa lakiery i kolory już widzę są przepiękne. Jaśniutki beż sto trzydzieści sześć. I to będzie mój kolor, kochana. Jestem bardzo ciekawa tego lakieru. dwieście jeden. Wow, ale zaszalałaś, kobieto. Sensique Volume and Shine, to pewnie będzie szminka bądź błyszczyk w kolorze Shine Pink trzysta piętnaście. Nabłyszczająca pomadka do ust, tak jest. Czekajcie, otworzymy, zobaczymy kolor, bo go tu prawie nie widać. No, blondynce dajcie teraz coś do otwierania. Dobra, mamy.
No przekręć się. W takim różu, ale, ale słuchajcie, jest ładny. Bardzo ładny. Jestem ciekawa, jak będzie na ustach wyglądał. Okay. I mamy drugą z tej samej serii, ale już widzę ciemniejsza w kolorze trzysta trzy Charnel. Bardzo ładna. My Secret Matte Eyeshadow. Matowy cień do powiek w kolorze pięćset pięć. Miałam kiedyś te cienie i powiem Wam, że były naprawdę bardzo, bardzo fajne. A teraz to powinnam Ci zapalić kopa w dupę, bo się umawiałyśmy na tanie produkty, powiem Ci. Oj, kochana. Inglot, cienie do powiek. czterysta dwadzieścia pięć, przepiękny brązik. E, tutaj mamy kolor, mamy kolor, nie wiem jaki mamy. A, dwadzieścia dziewięć L. Taki, taki, taki pomiędzy beżem a złotym, śliczny. Kolejny piękny, Superstar dziewięćdziesiąt sześć. I kolejny yy, System Slim w kolorze, nie, System Slim to jest przecież Integra dwadzieścia jeden N, przepraszam. Piękne mydełko, ale pięknie, ojej, ślicznie pachnie. Ja jestem handmade, ręcznej roboty, mydło glicerynowe. Jestem wielkim fanem takich mydełek i powiem Ci, że trafiłaś w dziesiątkę, bo ja nawet uwielbiam ustawiać sobie jako dekoracja tego typu produkty kosmetyczne w mojej łazience. Także trafiłaś, jesteś wielka. O, jeszcze jeden cień, słuchajcie, z Inglota, ciemniejszy się e, zapodział w kolorze czterysta trzydzieści pięć. Jej. Sumita Beauty. I tu, co to? Co? Eyeshadow, ok, cień do powiek. Tworzymy. Otwórz się. Ono się nie chce współpracować, nie chce się otworzyć. Dobra, poszło. W kredce. Słuchajcie, kolor jest bardzo ładny. Też w takim brąziku, lekko połyskującym. I to jest kolorek. Znajdę czy nie znajdę? No nie znajdę. Champagne. Champagne. Dobra.
E, konturówka Inglota. I niech zgadnę, wiedziałam, wiedziałam. Pytałam Bogusi przy którymś filmiku, skomentowałam jej, jak się jej sprawdza ta konturówa, bo chciałam sobie ją kupić. Dzięki, jeju. Dzięki. Brak mi słów. Brak mi słów. I mamy jeszcze Inglot Brow Shaping Pencil. Konturów do, do brwi. Ja dziękuję. Poszalałaś, powariowałaś. Krakowski kredens, tradycja galicyjska, perełeczki z czekolady deserowej o smaku miętowym. Będę się tuczyć. Słodka przekąska. Jestem ciekawa, powiem Ci, nigdy tego nie jadłam, tak więc Inglot, znowuż, lip tint matte do ust, mamy usta, jenaś, kobieto, zwariowałaś. Uła, odważny kolor, to jest kolor jedenaście, pomadka w płynie, matowa. Kolor jest odważny, nie? Ja na moje usta, powiem szczerze, ciemnych takich, takich wyzywających jakichś kolorów, takich, wiecie, yy, nie używam, bo mam bardzo małe usta i nie bardzo się z tym czuję, ale Avon True Color, matowa szminka, Pure Pink, odcień Pure Pink. Czekajcie, nie chcę jej na razie otwierać, chociaż nie otworzę. Nie mogę się powstrzymać. Kochana, powiem Ci jedno, zmotywowałaś mnie do używania kosmetyków do ust, bo generalnie ust nie maluję. Generalnie jakiś tam błyszczyk, coś delikatnego i tyle, nie? One są, one mają piękne opakowania, te szminki takie matowe. O, i to jest śliczny kolor. Przepiękna. Jest piękna, naprawdę jest wow. I z Avonu woda toaletowa. I znam ten zapach, kupowałam ją kiedyś. Jej, kochana. Hmm, teraz jeszcze sobie psiknę. Poszalałaś, Mysia, poszalałaś, kochana. I fajnie. Słuchaj, Bogusiu, kochana, dziękuję Ci bardzo. Jestem w szoku, bo powiem Ci, że umawiałyśmy się, że na tanie drogeryjne marki, a Ty mi tu nasłałaś Inglota tyle, że nie wiem, ile się wykosztowałaś. Teraz pewnie będzie mi głupio, jak Ty nagrasz mój filmik. Z, z, nie mój filmik, tylko filmik z moją paką dla Ciebie. Buziaki. No, no brak mi słów. No, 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 no naprawdę, nie wiem, co powiedzieć. Nie myślałam, że, Aż tak zaszalejesz i kupisz takie marki i, i jest tego dużo, bo naprawdę jest full cieni, lakiery, no, no jest w czym wybierać. No dzięki śliczne, buziaki. Pa.